Dzień dobry, cześć i czołem! Buba z tej strony. Tematem dzisiejszego nagrania będzie kolejny etap z cyklu historii inicjatyw obywatelskich. Po inicjatywie numer 13 i numer 14 zajmiemy się inicjatywą 15. Nie bójcie się, nie będziemy tak inicjatywa po inicjatywie szli do momentu trzycyfrowych, chociaż może byłby to jakiś temat. Nie, no nie chcę tak was zanudzać, jednak tutaj w tych pierwszych tematach, w pierwszych inicjatywach są dosyć ciekawe sprawy, czym się w ogóle zajmują inicjatywy, ale o pewnych punktach powoli, powoli już też sobie dochodzimy. Tematem jest numeru 15, jest tak zwany Schutzhaft, czyli areszt śledczy, który sprawa została inicjatywa została dostarczona do, czyli zmaterializowała się z końcem lipca 1919 roku. I teraz, zanim przejdziemy, o co w ogóle z tym aresztem śledczym chodzi, to jest wszystko konsekwencja Landesstreiku, czyli ogólnokrajowego strajku generalnego z listopada 1918 roku, o którym nagranie było kilka dni wstecz. Proszę sobie tam rzucić okiem. Gdzie cały kraj stał na nogach, gdzie żądano więcej jedzenia, gdzie żądano pewnych reform, tak, prawda, reform państwa. Jednak wojsko zostało wysłane na ulicę, ludzie mieli problemy, cywile mieli problemy związane później z uczestnictwem w takim strajku. No i właśnie agenda, znaczy inicjatywa, o której teraz chcę powiedzieć, stanowi, że krótko mówiąc, obywatele szwajcarscy muszą być natychmiast aresztowani, muszą trafić pod areszt, jeśli zagrażają bezpieczeństwu wewnętrznemu bezpieczeństwu państwa. No właśnie, czyli biorą udział w zamieszkach, biorą, nie wiem, grożą kryzysowi stanu. Przykłady zapewne można mnożyć, no nie chcę tutaj wymyślać, ewidentnie inicjanci bili tutaj w stronę Landesstreik. I teraz, a musimy wiedzieć, no mówię koniec listopada, tylko koniec lipca 1919 roku, czyli całe 7, 8 miesięcy z hakiem, no 8,5 miesiąca po samym Landesstreik inicjatywa zmaterializowała się, czyli podpisy zostały zebrane i dostarczone do Bundeskanzlei, Kancelarii Federalnej. <laughs> No i co? Kto wylansował? No, wylansowały prawicowe partie polityczne.
Ale właśnie do tego przejdziemy po treści i po przebiegu samej inicjatywy. Więc tak, Bundesrat w swoim stanowisku, w swoim Botschaft, czyli w oficjalnym stanowisku, cieszy się z powodu, że inicjanci chcą dać mocne narzędzia rządowi w działaniu, w reakcjach do obywateli, jednak i trzymania porządku w kraju, jednak inicjatywę odrzuca, twierdząc, że sposób zapobiegania tym niepokojom, czyli właśnie areszt, jest niepoprawny. Czyli zgadzają się generalnie, że trzeba mieć narzędzia działające przeciwko temu, ale nie podoba im się sposób. Areszt i od razu, może od razu do więzienia, może nawet stryczek. No nie, nie, nie. Tutaj Bundesrat wyszedł z założenia, że problem tkwi w kodeksie karnym. Swoją drogą, kilka nagrań temu, a w pierwszym odcinku z cyklu Historie Inicjatyw Obywatelskich mówiliśmy o wojskowym czy militarnym kodeksie karnym. Tam było o generalnie zlikwidowaniu tego i że zbyt ostry jest temat, zbyt ostry jest kodeks. Tak tutaj wyszło, że ten kodeks już cywilny, on nie, kodeks karny, ale dla cywili, nie dla wojskowych, no jest, on zdaje się z końca lat 50. XIX roku był, że on jest nie do końca taki, jak należy być. Nie jest dopasowany do czasów, tak? Wtedy 70 lat później jednak tam też się świat mocno zmieniał, prawda? I teraz w tym Botschaft Bundesrat stwierdził luki w aktualnym kodeksie karnym, znaczy w aktualnym wtedy aktualnym, stwierdził, czym zobowiązał się swego rodzaju do pracy nad tym kodeksem karnym. A w pracach nad kodeksem karnym odwołali się do inicjatywy, czyli ewidentnie było powiązanie między inicjatywą a kodeksem karnym. I teraz propozycja rządowo-parlamentarna została wypracowana i miało wejść w życie, jednak obywatele zebrali podpisy pod referendum, aby zagłosować nad prawem, tak? Bo nad ustawą, nad każdą ustawą możemy, ale nie musimy głosować, a nad zmianą konstytucji musimy głosować, prawda? Czyli czasem obywatelstwo czy społeczeństwo ma końcowy głos koniecznie, a czasem no, zależy, czy chce mieć ten ostateczny głos, prawda? I zrewidowano kodeks karny do prac, prace, które rozpoczęto po zmaterializowaniu się inicjatywy, czyli na linii czasu. Najpierw inicjatywa, później prace nad kodeksem karnym, głosowanie nad kodeksem karnym, który zostaje odrzucony W referendum ludzie stwierdzają, nie, nie, ten zmodernizowany kodeks karny, nie, nie, my go nie chcemy. I to jest już w sierpniu 1922 roku, we wrześniu 1922 roku zostaje odrzucone. No i z powodu, że ostrzejsza w swoich postanowieniach inicjatywa, tak, prawo czy kodeks karny został odrzucony, a ostrzejsza inicjatywa w swoich postanowieniach no już nie miała żadnych szans na przegłosowanie i w lutym 23 roku została również odrzucona. Teraz dwa tematy. Dlaczego sprawy związane tak blisko ze sobą nie są głosowane razem? No, tu mówimy o kontrpropozycji, pośredniej kontrpropozycji parlamentarnej, czyli nie na tym samym poziomie legislacyjnym, czyli nie na konstytucyjnym i być może, nie wiem tutaj w tym przypadku, a nie, w tym przypadku tak, ten przypadek jest zdecydowanie powiązany, bezpośrednio powiązany z inicjatywą, czyli zajmuje się tym samym tematem. Rozwiązuje nie wprowadzenie aresztu, ale zmodernizowania kodeksu, ale zajmujemy się tym samym problemem. Jeżeli rząd zdecydowałby się wprowadzić zmianę na poziomie konstytucyjnym, to wtedy musiałoby być głosowanie, przynajmniej w dniach dzisiejszych, wtedy musiałbym pomyśleć, czy wtedy już to obowiązywało, ale w dniach dzisiejszych głosowanie musiałoby się odbyć w tym samym dniu, tak? A nie, wtedy też już to było, w tym samym dniu. Jednak kodeks karny to nie sprawa konstytucji, to są ustawy, prawda, czy tam no, na poziomie innym legislacyjnym i dlatego do głosowania doszło, <laughs> do głosowania nad kodeksem karnym po pierwsze nie musiało dojść, gdyby nie zebrano wtedy 30 tysięcy podpisów, tak? Aktualnie jest 50 tysięcy podpisów, bo wraz z wejściem w 1971 roku prawa wyborczego kobiet, aktywnego i pasywnego, zwiększono z 30 do 50 tysięcy. Wtedy było 30 tysięcy na referendum. Nie było obowiązkowego głosowania, więc no już nie możemy tego wiązać, że musi być w tym samym dniu głosowane. Jednak zastanawiające jest, że najpierw pojawia się inicjatywa, później prace nad kodeksem karnym. Z inicjatywą się czeka, tak? Z inicjatywą się czeka. Ok. Kodeks karny zostaje odrzucony i odrzucony zostaje również sama inicjatywa. No i teraz nie wiem, czy być może nie najważniejsze w tej samej, nie najważniejsza sprawa w samej inicjatywie, bo to tam, no, znaczy, no, co tam, no, areszt śledczy to dosyć ważna sprawa. Jednak Jakie skutki, albo co na tym przykładzie tej inicjatywy możemy zauważyć? Więc punkt jeden, o którym już wspominaliśmy, to jest tak zwany agenda setter, czyli inicjatywa może wymusić na parlament, znaczy <laughs> jeżeli jest zmaterializowana, to wymusza na parlamentarzystach zajęcie się tematem, czyli ustala powiedzmy agendę, czyli rozkład jazdy parlamentu. Czyli parlament nie może teraz w nieskończoność sobie to przesuwać, a to na później, a to na później, a wiecie, nie interesuje nas temat. My się zajmiemy teraz a to podatkiem dochodowym, a tutaj obcinaniem rogów krowich albo jakimiś innymi tematami. Nie, nie. Tu pewne obowiązują terminy. Chociaż jeszcze wtedy to była troszeczkę inna historia. Temat jednak agenda setter istniał. Kolejny temat, kolejna sprawa. Jak to jest, że partie polityczne lansują swoje obywatelskie inicjatywy? I to jeszcze partie polityczne, parlamentarne partie polityczne. Partie polityczne, które mając przedstawicielstwo w parlamencie, mają takie instrumenty jak parlamentarna inicjatywa ustawodawcza, chciałem powiedzieć obywatelska, ustawodawcza. Dlaczego poseł nie działa w Sejmie, tak? Czyli Nationalrat w Nationalrat, no akurat tutaj poseł i Sejm po niemiecku jest tym samym słowem, tak? Nationalrat względnie Nationalrätin jako ona i organizacja się też Nationalrat nazywa. Dlaczego Nationalrat, pan Nationalrat nie działa w Nationalracie? No to jest taka sprawa, że żeby się przebić tam, to trzeba mieć grupę większościową. Nie trzeba mieć od razu partii większościowej, ale mieć szansę większościowe, czyli znaleźć odpowiednią liczbę Nationalratów, którzy będą w stanie w tym temacie głosować, ale lansując inicjatywę parlamentarną, no nie ma tej gwarancji, że ona będzie w odpowiednim czasie opracowana, czyli tam właśnie istnieje ta zamrażarka. No to już wtedy zorientowano się, że można innymi kanałami dochodzić do swoich praw. I partia polityczna, teraz partia polityczna wylansowała inicjatywę obywatelską, to znaczy partia polityczna, no wiecie, panowie i panie Nationalrätinen, a wtedy jeszcze nie było pań, wtedy byli tylko panowie, bo panie weszły dopiero w 1971 dostały prawo, kiedy one tam weszły w połowie lat 70. zdaje się, w 76 zdaje się weszły pierwsze, więc jeszcze poczekaliśmy 50 lat, ponad 50 lat, czyli panowie National Bundesrat są członkowie partii, szefowie partii, to też obywatele, oni mogą zbierać podpisy. Tyle że to niekoniecznie jest tak, że inicjanci, ci oficjalni inicjanci, jak lansują, zgłaszają się do Bundesrat, że to są te znane osobowości. To mogą być podstawieni, czy w imieniu partii ktoś robi, czy nawet ktoś faktycznie niezależnie, chociaż tym niezależnie to, ale powiedzmy niezależnie, a zatem partia to wesprze i partia pociągnie sprawę medialne, sprawy PR-owe, sprawy rozpowszechnienia tego i zajęcia się tym, prawda? Czyli nie musi być bezpośrednia praca partii w sprawie. No, często to jednak tam stoi ktoś z tej partii za tym, no ale to wtedy mija się niby z celem. Partia Obywatelska, znaczy nie partia, inicjatywa obywatelska, a sprawa partii politycznej. No musicie też wiedzieć, że zebranie no, aktualnie 100 tysięcy podpisów, rozreklamowanie sprawy, później występowanie w mediach, to zajmuje sporo czasu i kosztuje trochę pieniędzy, na to trzeba mieć odpowiedni budżet. Więc fajnie to się nazywa obywatelska. I nie jest to wykluczone, że pewne inicjatywy są robione stricte przez prywatne osoby, bo mają swój interesik w tym. No jednak na to jest potrzebne osobowo-finansowe nakłady takie, że to musi być przynajmniej jakieś stowarzyszenie, jakaś grupa interesów. Nie wiem, czy pamiętacie, rozmawialiśmy o znaczniku państwa na rejestracjach samochodowych, szwajcarskich rejestracjach samochodowych. Jak w Polsce jest PL, na rejestracji w Niemczech jest D, tak w Szwajcarii nie ma tego CH i oni wyjeżdżając poza granicę muszą mieć teraz tą taką naklejkę. O, nie zawsze to jest robione i nie zawsze policja to egzekwuje. Jednak podstawa do egzekucji bez egzekucji takiego czegoś jest na podstawie konwencji nie genewskiej, tylko wiedeńskiej, tam z końca lat 60. XX wieku. Ale okej, i wtedy ci ludzie nie zebrali, nie zmaterializowali swojej inicjatywy, nie zebrali odpowiedniej liczby podpisów. Czy nie było zainteresowania? No być może, ale ja śmiem raczej twierdzić, że nie mieli, że brakowało im osób i pieniędzy do lansowania, do pracy nad tą inicjatywą, więc to, że partie polityczne w to wchodzą, no aktualnie jest to dosyć czy powszechne. No nie jest to rzadkie, tak? Nie jest to sprawa rzadka. Dobra, i teraz jeszcze na zakończenie powiedzieliśmy, że zrewidowany czy napisany od nowa kodeks karny, wypracowany jako kontrpropozycja Bundesratu i parlamentu do inicjatywy obywatelskiej została odrzucona i sama inicjatywa została odrzucona. No to w czym cała sprawa? No, sytuacja była, że to tak sytuacja też była, żeby to aktywować, Aktivierung z niemieckiego byśmy powiedzieli, czyli wynieść temat, żeby o tym rozmawiano. Tak? Mówiliśmy o Agenda Setter. Agenda Setter dotyczy się, że tym się musi zająć parlament i rząd, że to na tym trzeba pracować faktycznie materialnie, ale to aktywowanie, że no wiecie, no nie może być tak, że będziemy tu niepokoje społeczne robić i jeżeli... No i zaczęła się cała dyskusja nad tym, tak? Czyli już nie samo przyjęcie inicjatywy jest celem. Zobaczycie w jednym z następnych nagrań, jakie ciekawe inne jeszcze sytuacje dochodzą. Dlatego zajmujemy się na razie tymi starszymi inicjatywami. Starsze inicjatywy wydają się, trzeba zaznaczyć, łatwiejsze w swojej materii, w zrozumieniu, aniżeli te nowsze, bo niektóre nowsze są naprawdę pokomplikowane, że to już ciężko się tam odnaleźć. Oczywiście te dwa zdania powiedzieć jest łatwo, ale trzy, czego chce inicjatywa, ale jakie to ma, jakie kroki to za sobą ciągnie, to potrafi być ciężkie. No dobra, nie będziemy przeciągać, myślę, że mamy to. Merci vielmal i do następnego razu.